Battenfeld wraca ponownie na rynek maszyn dużych. Będziemy oferować i budujemy maszyn do 1600 ton. Ta maszyna, która jest tutaj zaprezentowana, jest to maszyna dwupłytowa, hydrauliczna o sile zamykania 1500 ton. I co można powiedzieć o niej ciekawego, to między innymi również to, że Battenfeld jako jedna z pierwszych firm wszystkie swoje maszyny zaczął certyfikować czy określać w zakresie zużycia energii, jakie te maszyny mają. Dzisiaj bardzo dużo mówi się o energooszczędnych napędach, natomiast mówienie, że coś jest energooszczędne, jeśli się nie pokazuje, ile tej energii zaoszczędzimy i w jakich warunkach ją mierzymy, no to oczywiście nie jest adekwatne czy nie jest miarodajne. Na oznaczeniu maszyny widzą Państwo oznaczenie 10+. Jest to oznaczenie według Euromap 60, określające, że zużycie energii na tej wtryskarce jest poniżej 0,25 kW na kilogram przetworzonego tworzywa. Battenfeld jest firmą, która zmierzyła wszystkie swoje maszyny i do wszystkich maszyn jest w stanie dostarczyć zużycie energii według normy Euromap 60. W ten sposób można porównać maszyny z napędami klasycznymi przez pompy zmiennego wydatku z napędami energooszczędnymi, z maszynami hybrydowymi czy maszynami elektrycznymi. Określa to w pewien sposób możliwości maszyny, nie daje odpowiedzi na pytanie, jakie zużycie energii będzie w Państwa produkcji, czy w danej produkcji, która jest u klienta, ale daje nam odpowiedź na pytanie, jak dużo tej energii będziemy mogli jakby zaoszczędzić, korzystając z takiej czy z innej maszyny. Ta maszyna, którą widzimy tutaj, ma jedną ciekawą cechę, szczególnie dla klientów, którzy mają duże maszyny, a mają dosyć niskie hale produkcyjne, dlatego że w momencie otwarcia płyty ruchomej, otwarcia drzwi z tyłu, można formę zamocować nie od góry, ale z boku. Kolumna jest wysprzęglona, tworzy się między płytą ruchomą a kolumną wolne miejsce i formę można wprowadzić na wysokości operatora bezpośrednio do układu zamykającego. Tych cech tutaj jest kilka różnych. Generalnie jest to maszyna nowej generacji, nowej konstrukcji, po to, żeby ułatwić klientowi zarówno obsługę serwisową, obsługę związaną z pracą maszyny, jak i zapewnić optymalne warunki do obniżenia kosztów realizowanych zadań produkcyjnych.